Gdy śnieg pada przez dzień cały i na sankach dzieci mkną, wiesz, że pora kochać i wybaczać. Merry Christmas, everyone. Czas się bawić, czas świętować, wszyscy tańczyć dzisiaj chcą. Czas prezenty chować pod choinką, czas wyśpiewać, śpiewać głos. Więc raduj się w tą świąteczną noc. Uśmiechaj ciągle się, bo dziś święta się zaczęły, więc pocałuj mnie, dobrze wiesz. Szeptem wiem, wszyscy wokół cieszą się, kiedy gwiazdka, kiedy pierwsza gwiazdka nam zaświeci i da nam znak. Więc raduj się w tą świąteczną noc. Uśmiechnij ciągle się, bo dziś święta się zaczęły, więc pocałuj mnie, gdy śnieg pada przez dzień cały i na sankach dzieci mkną. Wiesz, że pora kochać i wybaczać. Merry Christmas, everyone. Merry Christmas, everyone. Merry Christmas, everyone. Gdy śnieg pada przez dzień cały i na sankach dzieci mkną, wiesz, że pora kochać i wybaczać. Merry Christmas, everyone. Czas się bawić, czas świętować, wszyscy tańczyć dzisiaj chcą.
Czas prezenty chować pod choinką. Czas wyśpiewać, śpiewać głos. Gdy śnieg pada przez dzień cały i na sankach dzieci mkną, wiesz, że pora kochać i wybaczać. Merry Christmas, everyone. Merry Christmas, everyone. Merry Christmas, everyone.